Tak wiele chciałoby się powiedzieć o tym, w czym uczestniczyli, bo przecież sześćdziesiąt lat prawie nie wolno było mówić o żołnierzach wyklętych, dziś niezłomnych. Trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przed dowódcą konspiracyjnego Wojska Polskiego, kapitanem Stanisławem Sojczyńskim, Warszycem, Wiesław Janusiak złożył taką przysięgę: w obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej, przysięgam być wiernym Ojczyźnie mej Rzeczypospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru i o niepodległość jej walczyć aż do ostatniego tchu w piersiach. A zakończenie brzmiało: tajemnic wojskowych i organizacyjnych nie ujawniam, ani dobrowolnie, ani pod przymusem. Cokolwiek by mnie spotkać miało, tak mi, Panie Boże, dopomóż. Amen.